Czy można nauczyć się programowania za darmo? Oczywiście, że tak, ponieważ jeśli masz dostęp do internetu, a zakładam, że tak jest, no bo jakoś oglądasz ten filmik i znasz przynajmniej w podstawowym stopniu język angielski, to jesteś w stanie wyszukać no, większość informacji, która jest dostępna w internecie. Co jest równoznaczne z tym, że tak naprawdę programowania też możesz się nauczyć całkowicie za darmo, aczkolwiek moim zdaniem lepszą alternatywą jest skorzystanie z tanich kursów online i połączenie tego z darmowymi źródłami, a najlepiej do tego dołożyć jeszcze wsparcie mentora. No i moim zdaniem to jest najlepszy sposób na naukę programowania, ponieważ stosunkowo tanim kosztem jesteś w stanie zdobyć umiejętności, które pozwolą Ci na zmianę pracy, zdobycie nowego zawodu. Bardzo dużo materiałów dostępnych w internecie odnośnie programowania, jak i całe programowanie jest dostępne w języku angielskim. Dlatego to jest pierwsze kryterium, od którego polecałbym zacząć. Przed nauką programowania naucz się języka angielskiego. Jeśli nie znasz języka angielskiego, no to w pracy programisty jest on niezbędny. Jeśli ktoś pyta, jaki język programowania wybrać na początek, to często pierwszą odpowiedzią jest język angielski, ponieważ każda dokumentacja, każda składnia i tak dalej, wszystko co jest związane z językami programowania, ogólnie z programowaniem, jest dostępne w języku angielskim, głównie w języku angielskim. Oczywiście w innych językach też. W języku polskim też znajdziesz tłumaczenia, aczkolwiek te źródła w większości lub zawsze odnoszą się do materiałów, do dokumentacji napisanych w języku angielskim. Dlatego to jest pierwszy warunek, od którego polecałbym zacząć w ogóle naukę programowania. Jeśli to już ogarniasz, czyli znasz przynajmniej w podstawowym stopniu język angielski, jesteś w stanie się dogadać, rozumiesz to, co czytasz, no to spełniasz te kryteria, żeby zacząć naukę programowania. I teraz tak, od jakich źródeł zacząłbym? Przede wszystkim od źródeł darmowych, ponieważ na początku nie wiesz, czy programowanie jest w ogóle dla Ciebie, czy Ci się to spodoba. Dlatego zwłaszcza na początku nie polecam inwestować w drogie kursy, a zwłaszcza bootcampy dla osób kompletnie zielonych. Na początku zacznij od darmowych materiałów. Przekonaj się, czy w ogóle programowanie Cię interesuje, czy to jest dla Ciebie, a dopiero później będziesz mógł zainwestować. Czyli na początku zaczynamy od darmowych źródeł. Jakie darmowe źródła ja poleciłbym Ci na początku i z których ja również sam korzystałem? Oczywiście na samym wstępie zaznaczę, że ja jestem frontend developerem, czyli będę polecał to, co sam przerobiłem lub te materiały, z których sam korzystałem. Dlatego jeśli uczysz się innego języka programowania, idziesz w kierunku backendu lub jakichkolwiek innych dziedzin związanych z I T, no to niestety nie jestem w stanie pomóc. Będziesz mógł znaleźć źródła na innych kanałach, na innych stronach internetowych, ponieważ ja będę odnosił się do źródeł, które sam znam i które z całą pewnością poleciłbym osobom, które zaczynają od samego początku. Na początku może zaczniemy od źródeł polskojęzycznych, ponieważ wiem, jak to było u mnie na początku, gdy nie umiałem sobie wyobrazić, zrozumieć na samym początku, co to jest w ogóle zmienna. I jeśli ktoś mi to wyjaśniał po angielsku, no to już Bo to była dla mnie całkowicie abstrakcja, dlatego ja sam zacząłem od źródeł polskojęzycznych. Gdy już coś rozkminiłem i wiedziałem mniej więcej, o co chodzi, to dopiero kolejnym etapem było szukanie źródeł angielskojęzycznych, no bo po prostu jest ich więcej i można to bardziej dokładnie wszystko zrozumieć. Dlatego ja to tak sobie połączyłem, że na początku, jak tak byłem na samym początku, zaczynałem dopiero, to szukałem źródeł po polsku, żeby w ogóle złapać koncepcję, o co chodzi. I dopiero później szukałem źródeł po angielsku i to mi się ze sobą fajnie łączyło i dzięki temu miałem taki szerszy pogląd na dane zagadnienie. Oczywiście wszystkie materiały i źródła będą zamieszczone w opisie filmu. Pierwszym źródłem, które z pewnością poleciłbym, jest YouTube, ponieważ znajdziesz tam masę tutoriali. Wiadomo, że na początku ciężko stwierdzić, które są dobre, które są złe, ale zaczynasz od tego, że wyszukujesz informacji i sprawdzasz, czy po prostu styl przekazu prowadzącego jest dla Ciebie, czy Ci się to podoba, czy to rozumiesz i idziesz dalej z danym prowadzącym lub przerabiasz jakiś kurs. Są też takie dłuższe tutoriale, które składają się na przykład z godziny, dwóch godzin, gdzie są wyjaśnione kompletnie od samych podstaw dane zagadnienia. Na przykład taki kanał jak Pasja Informatyki. Ja sam zaczynałem od tej strony internetowej i uczyłem się od pana Mirosława Zelenta i uważam, że to jest bardzo dobre źródło. Jedyne, co nie do końca mi się zgodził, to zaczynanie nauki programowania od C plus plus. Aczkolwiek no, każdy ma jakąś swoją metodykę nauczania. E, tutaj prowadzący jest doświadczonym nauczycielem, więc wie, co robi. U mnie to akurat się nie sprawdziło, więc mogę powiedzieć, że ja zaczynałem od H T M L, C S S i JavaScript. Nie szedłem w kierunku C plus plus, bo zacząłem, ale szybko się zraziłem, dlatego wróciłem do innych źródeł. Dodatkowo kanał Hello Roman, jak nauczyć się programowania, czy programista frontend. No i jest tych kanałów sporo, gdzie znajdziesz masę darmowych materiałów, tutoriali, wideo na temat nauki programowania. Też kanał Samuraj Programowania. W sumie ja od niego zaczynałem swoje kursy online, które były dostępne na Udemy. Następnie przeszedłem do strony internetowej, kurs H T M L i C S S, gdzie jest masa darmowych materiałów odnośnie, tak jak sama nazwa mówi, H T M L-a i C S S-a. Kolejnym darmowym źródłem, które szczerze polecam, jest kurs kropka J S, czyli JavaScript dla superbohaterów. Jest to wspaniała strona, ponieważ na tej stronie znajdziesz masę darmowych materiałów odnośnie JavaScriptu. Tak naprawdę powiedziałbym, że to jest kopalnia wiedzy na temat JavaScriptu i naprawdę znajdziesz tam masę darmowej wiedzy, która jest podana w bardzo przystępny sposób i wyjaśniona nawet w sposób taki obrazkowy, że moim zdaniem każdy jest to w stanie zrozumieć, dlatego szczerze to polecam. I duże podziękowania dla Marcina Domańskiego, ponieważ naprawdę zrobił, robi nadal kawał porządnej roboty. Kolejna strona po angielsku, też zalecam ją na samym początku, czyli Free Code Camp.
Masa darmowych materiałów. Kolejna platforma, którą szczerze polecam, to jest Udemy, gdzie znajdziesz masę darmowych, jak i tanich kursów, dzięki którym możesz nauczyć się podstaw programowania, aczkolwiek nawet bardziej zaawansowane aspekty związane z daną technologią też są tam dostępne i niewielkim kosztem możesz spokojnie znaleźć materiały, które Cię zadowolą i one są często wielogodzinne, więc dane zagadnienie możesz przerobić bardzo dokładnie. Dlatego też szczerze polecam. Kolejna platforma, na której znajdziesz masę materiałów, to jest EduWeb. Jest to platforma, na której kursy są płatne, możesz sobie subskrypcję wykupić lub pojedyncze kursy. Ja miałem subskrypcję i ustawioną comiesięczną płatność, ale też tam jest bardzo dużo kursów. Niektóre są już troszkę nieaktualne z tych technologii frontendowych, aczkolwiek większość z nich naprawdę daje radę. Są tam kursy związane zarówno z technologiami frontendowymi, jak i backendowymi i dodatkowo pełno kursów związanych z U X, U I, z grafiką, z edycją i montażem wideo, które możesz mieć za stosunkowo niewielką cenę. Na samym końcu powiedziałbym, że pamiętaj, aby nie wpaść nigdy w tutorial hell, czyli zawsze jeśli coś się uczysz, zdobywasz jakąś nową wiedzę, zrozumiałeś jakieś nowe zagadnienie, to wykorzystuj tą wiedzę w praktyce, czyli praktykuj to, co się nauczyłeś i nie przerabiaj kolejnych kursów, dopóki nie utrwalisz sobie tej wiedzy poprzez pisanie kodu. Bo łatwo jest wpaść w taką pętlę, to się nazywa tutorial hell, że po prostu przerabiasz lekcja za lekcją, nie ma tego końca, ale tak naprawdę gdy dochodzi do momentu, w którym sprawdzasz swoją wiedzę, no to się okazuje, że niezbyt wiele wiesz i po prostu to, co wiedziałeś, to była czysta teoria. Najlepiej oczywiście przerabiać tutoriale w taki sposób, że prowadzący coś wyjaśnia, piszesz na żywo z nim kod, czyli równocześnie lub chwilę po nim. Czasem możesz sobie zastopować i spróbować samemu coś napisać. Wykonujesz mnóstwo ćwiczeń i w taki sposób całkowicie za darmo lub tanim kosztem jesteś w stanie nauczyć się programowania. Oczywiście najlepszym rozwiązaniem jest połączenie nauki samodzielnej, czyli z tych darmowych i tanich materiałów oraz dołączenie do tego nauki z mentorem, który Cię będzie prowadził krok po kroku. Jeśli czegoś w kursie nie rozumiesz, oczywiście możesz zapytać prowadzącego, aczkolwiek moim zdaniem to lepiej zapytać doświadczonego programisty, z którym masz jakieś korepetycje, z którym się regularnie spotykasz i takie połączenie, taka konfiguracja wydaje mi się być najsensowniejszą i oczywiście najbardziej ekonomiczną. Jeśli podobał Ci się ten film, bardzo się z tego cieszę. Zostaw komentarz, daj łapkę do góry, zasubskrybuj i do zobaczenia w kolejnych wideo. Dzięki, cześć.